Damian, nie udało się wywalczyć kompletu punktów w starciu z Koroną, mimo że spotkanie rozpoczęło się dla Was dobrze. Jak z perspektywy zawodnika oceniasz tę rywalizację, która właśnie się skończyła?
No myślę na pewno, że robiliśmy wszystko, żeby tutaj wygrać. Walczyliśmy od samego początku do końca. Na pewno ta czy niefortunna czerwona kartka przeszkodziła, ale daliśmy z siebie wszystko, zostawiliśmy serce i myślę, że trzeba ten punkt szanować.
Wróciłeś na boisko po przerwie spowodowanej urazem. Możesz zdradzić, jak po takiej długiej przerwie układała Ci się współpraca z kolegami i jakie boiskowe zadania nakreślił Ci trener?
Wchodząc na boisko, wiedziałem, co mam robić. Był ciężki moment, bo graliśmy w 10. Przede wszystkim musiałem sekurować środkowych obrońców, przesuwać razem z Baszą. No, nie zapomniałem, jak to się robi, także myślę, że gdzieś tam wybroniliśmy ten wynik i zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić w tej drugiej połowie.
Przed Wami jeszcze 6 punktów do zdobycia w tym sezonie. We wtorek zagracie z Zagłębiem, które na pewno będzie chciało pokazać siłę na swoim terenie. Jak musicie zagrać, aby myśleć o wygranej?
No myślę, że na pewno musimy być bardziej skuteczni w ataku, szukać cały czas tych okazji i przede wszystkim walczyć, bo gdzieś tam te mecze teraz wygrywa się przede wszystkim walką, bieganiem i zaangażowaniem. Gdzieś tam ten pierwszy cel, którym było utrzymanie, udało się zrealizować, ale my chcemy jak najbardziej uratować ten sezon i walczyć o komplet punktów w tych ostatnich meczach.
Macie już pewne utrzymanie, walczycie teraz o jak najwyższe miejsce w tabeli. Liczysz, że otrzymasz w tych ostatnich meczach od trenera szansę na pokazanie swoich umiejętności?
Robię wszystko, żeby na treningach pokazać się z jak najlepszej strony i mam nadzieję, że dostanę szansę w następnych meczach.